Liverpool 1, Manchester City 1. Co zmienił Klopp w przerwie, że nagle ten mecz ułożył się zupełnie inaczej? Dlaczego City miało przewagę w pierwszej części meczu oraz przede wszystkim czy Liverpool został okradziony przez błąd sędziego? O tym sobie dzisiaj pogadamy w podsumowaniu tego hitu Premier League. Przede wszystkim jednak zacznijmy od tego, jaki ogólnie był to mecz, bo nawet jeśli często w kontekście hitów mówi się o tym choćby w polskiej ekstraklasie, że one są dużo fajniejsze, zanim się rozpoczną, bo kiedy już się zacznie, no to jest jedna wielka kicha. Natomiast w przypadku tego meczu było zupełnie inaczej. Tak jak mówił Guardiola po tym spotkaniu, ten mecz to był idealny dowód tego, na jaki wysoki poziom wzniosły się ostatnio obie te ekipy, to znaczy na ostatnich kilka lat, tak jak mówiłem w filmie przed tym spotkaniem, to Liverpool i Manchester City dominowały angielski futbol i tak samo wyglądało to w tym spotkaniu, no bo umówmy się, mamy kosmiczną jakość właśnie w obu tych ekipach i tak naprawdę cały ten mecz to była jazda w obie strony, nawet jeśli w pierwszej połowie przewagę miał Manchester City, no to w drugiej znacznie lepiej prezentował się Liverpool. Patrząc z kolei na statystyki, tutaj widać ewidentnie, że niemalże 30 strzałów, co daje średnio jeden strzał na 3-4 minuty. Naprawdę kapitalne tempo i fantastyczne widowisko. Natomiast przechodząc już do bardziej analitycznego spojrzenia właśnie na to spotkanie, co ugotował Pep Guardiola, bo początek meczu w wykonaniu jego zespołu był naprawdę fantastyczny. Po pierwsze, już w pierwszej, drugiej minucie wchodził w pole karne Phil Foden, ale wtedy świetnie zaprezentował się Virgil van Dijk. Z kolei kiedy już mówimy o drugiej minucie, tutaj pierwsze uderzenie na bramkę Kellehera z dość groźnej pozycji miał Julian Alvarez. Czego efektem były te sytuacje? Okazuje się, że Guardiola całkiem sprytnie postarał się wykorzystać, a jakże przestrzeń między liniami Liverpoolu. Kluczowy w tym był oczywiście Kevin De Bruyne, który w tych przestrzeniach czuje się doskonale, natomiast także patrząc na to, kto podawał mu tę piłkę, no właśnie, tutaj to był albo John Stones, albo Rodri. Pod tym kątem bardzo często Manchester City stosował dość ciekawy zabieg, który w tym sezonie dochodzi do rzeczy regularnie. To znaczy, patrząc na to, jak zachowuje się właśnie jeden z pivotów Manchesteru City w tej sytuacji, Rodri zamiast wchodzić do środka, tak naprawdę cofa się właśnie ze środka pola, a następnie przykuwa na sobie uwagę zawodników Liverpoolu, oni go presują i później znajduje Kevina De Bruyne między liniami. Belg jest doskonały w odnajdywaniu tej wolnej linii podania. Podobna taktyka była stosowana przez Guardiolę, choćby gdy mówimy o meczu z Newcastle na wyjeździe, gdzie także Sroki bardzo intensywnie podchodzą do pressingu na podobnej zasadzie co Liverpool i z tego Manchester City naprawdę tworzył sobie mnóstwo sytuacji w pierwszej połowie, nawet jeśli liczba strzałów jest równa co w przypadku Liverpoolu, no to i tak City wydaje się, że te szanse miało na dużo wyższym poziomie. Mistrzowie Anglii zdobyli bramkę, ale to nie był efekt współpracy między liniami rywala, tylko bardziej naprawdę świetnie dopracowany rzut rożny, albowiem Kevin De Bruyne zagrał wtedy piłkę do Johna Stonesa, fantastycznie wyblokował McAllistera, także Nathan Ake i z najbliższej możliwej odległości John Stones wbił piłkę do bramki gospodarzy. Natomiast Liverpool także sprawiał problemy Manchesterowi City w pierwszej połowie i tutaj także warto zadać sobie pytanie, dlaczego. I nie będzie raczej żadnym zaskoczeniem, jeśli powiem, że klasycznie Klopp starał się wykorzystywać długie podania do tego, żeby zaszachować Guardiolę, ale pod tym kątem kluczowe było także skupienie uwagi jednego z zawodników City. Świetnie to robił choćby Harvey Elliott, który regularnie z prawego skrzydła zbiegał do środka, skupiał tym samym uwagę Juliana Alvareza, a następnie przestrzeń za plecami Argentyńczyka wystawionego na lewym skrzydle wykorzystywał młodziutki Conor Bradley, który zresztą oddał jeden bardzo groźny strzał w pierwszej połowie. Ostatecznie wtedy piłka minęła bramkę Edersona, natomiast następnie pod sam koniec właśnie pierwszej połowy Nathan Ake zablokował uderzenie prawego obrońcy Liverpoolu. Natomiast City miało mimo wszystko względną kontrolę nad wydarzeniami boiskowymi w pierwszej połowie, nawet jeśli Liverpool, tak jak mówię, dochodził do swoich sytuacji, były duże przerwy właśnie w grze Liverpoolu, to znaczy City wtedy zabierało piłkę i chowało ją w banku. Dlaczego tak to robiło? No właśnie, tutaj warto sobie spojrzeć na słowa Pepa Guardioli, aby później także zrozumieć między innymi zmianę Kevina De Bruyne. Zwróćcie uwagę na to, co mówił Katalończyk po meczu, który Manchester City wygrał na Parken z Kopenhagą kilka tygodni temu. Miałem trenera, który mówił, że jeśli grasz na dużym stadionie, z dużym tłumem, krzykami, presją, powinieneś wymieniać 1000 podań. Nie chodzi o strzelenie gola, tylko podania i stadion staje się cichy. Oczywiście to jest niemożliwe, kiedy mówimy o Anfield, natomiast w pierwszej połowie właśnie uważam, że Manchester City bardzo dobrze kontrolował tempo tego meczu i Liverpool nie miał tak naprawdę szansy przebić się na dłużej. Były momenty, kiedy choćby miał bardzo dobrą sytuację ktoś taki jak Dominik Szoboszlai, natomiast ogólnie Manchester City był lepszy w tej pierwszej połowie, przynajmniej moim zdaniem. Natomiast to, co stało się później, no właśnie, to pokazuje, że taktyka, analiza i tak dalej, i tak dalej, to nie zawsze jest w futbolu najważniejsze. Albowiem po zmianie stron Nathan Ake popełnił karygodny błąd, podał piłkę za lekko do Edersona, ten z kolei faulował Darwina Nuneza i rzut karny na gola zamienił Alexis Mac Allister, a wiadomo, że Anfield potrzeba bardzo niewiele, aby nagle ten stadion ożył, żeby nagle stworzyła się nieprawdopodobna wręcz atmosfera, a w dodatku w starciu z takim rywalem jest to aż nadto widoczne. Zresztą podobnie było przed kilkoma tygodniami w meczu z Luton Town, no ale właśnie, zwróćcie uwagę na to, jak wypowiadał się o drugiej połowie tego meczu, o tym, co się stało Pep Guardiola.
And we give out the penalty, and after, sooner or later, in this stadium, you have 50, 20 minutes. Have to try as less as possible. Like looks like a tsunami, like, oh my God, come for everywhere, you have the ball, and And everything.
Liverpool wyglądał naprawdę doskonale. Liverpool zakładał pressing i, mówiąc brzydko, walił jak w bęben raz po raz w bramkę już nie Edersona, a Stefana Ortegi, albowiem musiał zejść z boiska z urazem Brazylijczyk. Ale to, co działo się właśnie przez pierwsze 20-25 minut drugiej połowy, naprawdę to był popis Liverpoolu Kloppa. Tam było wszystko, czego wymagałby niemiecki szkoleniowiec w swoim idealnym zespole. Intensywność, pressing, zamykanie rywala na jego połowie, tworzenie non-stop sytuacji, momentalne przechodzenie z pozycji na pozycję, szalone wręcz tempo właśnie rozgrywania piłki, a przede wszystkim tworzenie kolejnych szans strzeleckich. Być może jedyne, czego wymagałby właśnie Niemiec od takiego idealnego zespołu w idealnym meczu, no to pewnie byłaby skuteczność, ale tutaj akurat choćby Luis Diaz był z tym na bakier w spotkaniu z Manchesterem City i zmarnował m.in. świetną sytuację sam na sam z Ortegą w drugiej połowie. Gdy mówimy o piłkarzach, którzy zwłaszcza wyróżniali się właśnie w tym momencie spotkania, uważam, że warto wspomnieć o Salahu, który wszedł na boisko i wyglądał kapitalnie, albowiem od razu dał tak naprawdę kluczowe podanie, które powinno skończyć się asystą do Luisa Diaza. Natomiast patrząc na innych zawodników, świetnie w całym meczu z City prezentował się także Alexis Mac Allister oraz przede wszystkim Wataru Endo i to on także był kluczowy pod kątem tworzenia przewagi na połowie przeciwników. Nie tylko świetnie wyglądał Japończyk w odbiorze piłki, pod tym kątem naprawdę się wyróżniał i wydaje się, że odpłacił się zaufaniem względem Kloppa właśnie w tym spotkaniu. Natomiast także patrząc na to, jak to wyglądało w drugiej połowie już po zmianach, Andy Robertson pojawił się na boisku i to on starał się być ustawiony dość wysoko, natomiast Endo wtedy schodził nisko, skupiał na sobie uwagę Bernardo Silva i ponownie dłuższym podaniem Van Dijk był w stanie omijać ten pressing Manchesteru City, przez to też cały czas mistrzowie Anglii byli zmuszeni do tego, żeby cały czas sprawdzać, co się dzieje za plecami, żeby cały czas być zwyczajnie na swojej połowie. I tutaj dochodzimy do pierwszej kontrowersji w tym spotkaniu. Widziałem wiele głosów krytycznych względem zmiany Kevina De Bruyne, która moim zdaniem była w pełni uzasadniona. I pytanie, dlaczego tak jest? Uważam, że oczywiście De Bruyne w tym meczu miał idealne środowisko do tego, żeby zabłysnąć. On kocha wolne przestrzenie, on kocha fazy przejściowe. Moim zdaniem był w tym całkiem przeciętny w tym spotkaniu, nawet jeśli zaliczył asystę, ale ta asysta była, pamiętajmy, że po rzucie rożnym. Natomiast to, co działo się w drugiej połowie, to jest mimo wszystko właśnie fakt, że City oddawało piłkę zbyt szybko. Patrząc na statystyki z tego okresu, o którym mówię, to znaczy o starcie drugiej połowy, zwróćcie uwagę na to, jak niską celność podań miał zespół Pepa Guardioli, jak wiele tych podań było do przodu, a jak często Guardiola mówi o potrzebie wymieniania tych prostych podań, o przytrzymaniu piłki. O tym już kilka razy na swoim kanale wspominałem. Dlatego też w 69 minucie zszedł z boiska Julian Alvarez. Tutaj nie ma żadnej niespodzianki, został wprowadzony Jeremy Doku, aby podkręcić troszkę tempo w kontekście faz przejściowych i dać więcej zagrożenia, gdy mówimy o prawej flance Liverpoolu i lewej Manchesteru City. Natomiast zszedł z boiska także Kevin De Bruyne, który był wyraźnie nieusatysfakcjonowany właśnie tym faktem. Pytanie tylko, kto za niego wszedł? No właśnie, wszedł Mateo Kovacic, który moim zdaniem miał za zadanie trzymać piłkę, zresztą nie tylko moim, mówił o tym także Pep Guardiola.
But after when Mateo, especially Mateo came in, we can make an extra passes that this is the target to play, that the first half, not because we didn't want it, it's because they are really, really strong in that pressing and counter-pressing and aggressivity in the stadium is not easy. But never, never we <laughs> give away the try to play. But with Mateo, with John, with Rodri and Phil inside, have the quality to keep the ball like we didn't could keep it before. And we have our chances, they have our chances, and at the end the game is what happened.
Po zmianie oczywiście De Bruyne był zły, dyskutował z Guardiolą, a Pep tłumaczył mu swoją decyzję, z tym, że no właśnie, wydaje się, że to mimo wszystko dało swój efekt. Patrząc tylko na liczby Manchester City w okresie po wejściu Kovacicia wymienił więcej podań, wymienił te podanie na wyższej dokładności niż Liverpool, miał więcej zagrań niż Liverpool na połowie rywala, więc wydaje się, że właśnie to, o czym mówił Guardiola wcześniej, zwyczajnie zostało osiągnięte. To znaczy, powiedzmy, tempo tego meczu zostało nieco uspokojone. Liverpool nie miał już aż takiej przewagi. Przewagę w pewnym stopniu można powiedzieć, że miało City, być może to jest troszkę hiperbolizacja, natomiast mimo wszystko miał swoją świetną szansę choćby Jeremy Doku, który uderzył w samej końcówce tego meczu w słupek, natomiast ostatecznie także warto zwrócić uwagę między innymi na kontrowersję sędziowską. Ponieważ w 99 minucie doszło do takiego zdarzenia w polu karnym, kiedy to Jeremy Doku troszkę zwlekał się z wybiciem piłki i ostatecznie kopnął w piłkę, ale także trafił w klatkę piersiową McAllistera. Czekam na Wasze zdanie w komentarzach. Moim zdaniem jest to mimo wszystko rzut karny, tym bardziej patrząc na to, że sytuacja była sprawdzana przez VAR. Tutaj o ile w poprzedniej sytuacji kontrowersyjnej w tym spotkaniu, kiedy składał reklamację do sędziego Mohamed Salah po wejściu Nathana Ake, moim zdaniem tam nie ma mowy o 11, natomiast tutaj skłaniałbym się mimo wszystko ku podjęciu decyzji takiej, o której mówił po meczu Jurgen Klopp.
I would now think that in this room everybody thinks, yeah, if he whistles a penalty, that would have been not a scandal. <laughs> Let me say it like that. He hits him on the chest. Does he touch the ball before? Yes. Does that make any difference on any position of the pitch if your leg is that high? You can kick the ball before, and after that, the foot is here, and you go off. It's not a red card, obviously, but this is a clear foul.
Zatem cały ten mecz zakończył się kontrowersją sędziowską. Liverpool może czuć się nie tylko poszkodowany, ale pewnie także troszkę nienasycony tym spotkaniem. Tak samo jak City było po pierwszym meczu. Tutaj przewaga była po stronie Liverpoolu. Liverpool miał więcej tych, nazwijmy to big chances, jak to klasyfikuje Opta, no bo choćby Luis Diaz, ale ogólnie Liverpool był zespołem lepszym, zwłaszcza patrząc na dominację w drugiej połowie. Natomiast pytanie, z czym tak naprawdę ten mecz zostawia nas kiedy mówimy o całym tytule mistrzowskim? I tak naprawdę odpowiednią odpowiedzią jest: wiem, że nic nie wiem. Jestem zdania, że więcej powie nam mimo wszystko spotkanie pomiędzy Arsenalem a Manchesterem City. Jeśli tam choćby City straci punkty u siebie z zespołem Mikela Artety, nawet patrząc na to, że jest ciężki terminarz Arsenalu w kwietniu i w maju, będę w stanie powiedzieć, że okej, to Arsenal jest faworytem w walce o tytuł. Na ten moment skłaniam się ku tej tezie, patrząc na ostatnie tygodnie w wykonaniu zespołu Artety, ale wciąż mam wrażenie, że City wcale nie jest aż tak odległe od swojej najlepszej formy, z tym, że mówię tak już od dłuższego czasu, bo moim zdaniem od dłuższego czasu właśnie tak to się prezentuje. Liverpool z kolei, no właśnie, tutaj wciąż to jest zespół, który przede wszystkim warto pochwalić po tym spotkaniu. I już ostatnie dwie rzeczy w tym filmie. Po pierwsze Man of the Match, czyli Virgil van Dijk. Z tego, co pamiętam, Sky Sports także wręczyło właśnie statuetkę piłkarza meczu temu piłkarzowi i nic dziwnego, bo naprawdę Holender był monstrualny. Wyglądało to jak Van Dijk w prime, z piłką przy nodze, kapitalne były te przerzuty, kapitalne było wprowadzenie piłki na połowie rywala, natomiast to, jak świetnie radził sobie choćby z Erlingiem Haalandem, Holender, to jak często interweniował właśnie w sytuacjach kluczowych, to było coś nieprawdopodobnego. Natomiast patrząc na to, kogo jeszcze moim zdaniem warto po tym meczu pochwalić, mówiłem już troszkę o Endo, mówiłem o Alexisie Mac Allisterze, ale także warto pochwalić zwyczajnie Kloppa, bo to jest niesamowite, żeby nie mając Alissona, nie mając kilku podstawowych piłkarzy takich jak Trent Alexander-Arnold, Szoboszlai, który wraca po kontuzji, w tym meczu był bardzo przezroczysty, właśnie były piłkarz RB Lipsk, Salah, który wchodzi z ławki. Naprawdę ta lista kontuzji w ostatnich tygodniach w Liverpoolu jest nieprawdopodobna, ale moim zdaniem no to jest połączenie kilku rzeczy, to znaczy to, że udaje się mimo wszystko punktować, to, że ci piłkarze mają w sobie taką wiarę. No i tutaj po pierwsze oczywiście jest to nastawienie, jest ta mentalność, jest to także taktyka i to wszystko zawiera się w inspiracji Kloppa, którą był Wolfgang Frank. Zwróćcie uwagę na to, jak mówił Klopp dla The Guardian przed finałem Ligi Mistrzów 6 lat temu. Moją pierwszą inspiracją był Wolfgang Frank. On inspirował się Sacchim. Byliśmy pierwszym zespołem w Niemczech, który grał 4-4-2 bez libero. To była najlepsza rzecz, jakiej nauczył mnie futbol. Później dodał, wcześniej patrzyliśmy na metody Sacchiego i myśleliśmy, że jeśli przeciwnik jest lepszy, musisz przegrać, ale wtedy nauczyliśmy się, że możesz stworzyć lepszy zespół dzięki taktyce. I to właśnie po pierwsze taktyka, ale także fantastyczna atmosfera Anfield dały Liverpoolowi przewagę w meczu z Manchesterem City, no ale właśnie patrząc na walkę o tytuł mistrzowski, tutaj wciąż wszystko jest rozgrywane na żyletki. Trzy zespoły idą łeb w łeb i ciężko jest przewidzieć, co będzie działo się dalej. W kolejnym tygodniu mamy mecze FA Cup, natomiast za 3 tygodnie już po przerwie na reprezentację, tak jak mówiłem w starcie Manchesteru City z Arsenalem. Czekam na Wasze głosy i komentarze pod spodem. Trzymajcie się, dzięki wielkie za uwagę. Siemano.